Witajcie, witam Was kochani w kolejnym filmie. Wiem, że nie było mnie tutaj przez dość długi czas, ale postanowiłam coś dla Was nagrać i dziś będzie to makijaż, który już w tej chwili widzicie na mojej twarzy. Jeżeli jesteście ciekawi, jak powstawał krok po kroku, jakich kosmetyków użyłam, to zachęcam Was bardzo serdecznie do oglądania dalej. Jako bazę pod cienie nakładam korektor, tym razem jest to Eveline Liquid Camouflage w odcieniu zero trzy Vanilla i nakładam go na całą powierzchnię mojej górnej powieki.
In the water.
Następnie przechodzę sobie do paletki z M U A Makeup Academy, to jest paletka o nazwie Fire Vixen, a cień ma numerek trzynaście i nakładam go pędzelkiem Hulu P sześćdziesiąt osiem w miejscu załamania górnej powieki, lekko powyżej oraz w zewnętrznym kąciku oka. Następnie cieniem numer trzy z tej samej paletki rozcieram sobie górną granicę poprzedniego cienia, a pod łukiem brwiowym aplikuję sobie cień numer jeden.
I'm gonna love you till the
Następnie zmieniam pędzel na nieco większy i aplikuję piękny różowy cień numer piętnaście z tej paletki od zewnętrznego kącika oka do mniej więcej dwóch trzecich powierzchni powieki.
Once in a while, I can smell the water. And once in a while,
Granicę cienia ponownie rozblendowuję odcieniem numer trzy.
ask me where I've been.
W wewnętrznym kąciku oka obficie nakładam sobie najjaśniejszy brzoskwiniowy cień z numerkiem jeden.
Honestly, I can't remember. I think it's time we turn around, holding on to love again.
Na środek powieki za pomocą palca nakładam sobie N Y X Glitter Primer
Cannot be found.
i w ten sam sposób aplikuję błyszczący cień z numerem cztery. Na tym etapie przechodzę do dolnej powieki i ponownie aplikuję sobie korektor, który będzie pełnił rolę bazy pod cienie,
Before we find ourselves coming back.
a następnie linię wodną podkreślam czarną konturówką od Eveline.
Place we grow old. And my place is Haskins Road.
Kreseczkę delikatnie rozcieram pędzelkiem z Ibry i to jest numerek dwadzieścia cztery. I kreseczkę rozcieram małym pędzelkiem i cieniem numer piętnaście.
Forgetting the way back home, it's Haskins Road, yeah. I think it's time we turn
A granicę cienia blenduję trzynastką.
on to love again, yeah.
W wewnętrznym kąciku ponownie ląduje najjaśniejszy cień z paletki.
I'm gonna love you till the end.
Wracam teraz do mojej górnej powieki i wykonam sobie kreskę eyelinerem i posłuży mi do tego eyeliner z pędzelkiem od Eveline. I na tym etapie przechodzę sobie do makijażu twarzy, nakładam podkład. W moim przypadku dziś jest to Estée Lauder Double Wear w odcieniu dwa W jeden. Sięgam ponownie po korektor od Eveline, rozświetlam nim przestrzeń pod oczami oraz środek twarzy. Następnie oprószam twarz nowym pudrem Doll Skin od WIBO. Oczywiście nie zapomniałam o moich brwiach, przejdę do nich na tym etapie makijażu, a do stylizacji użyję mydła od Lash Brow oraz mojej ulubionej paletki do stylizacji z Makeup Revolution.
So pure. All those times they have become us. All those times.
Następnie tuszuję moje rzęsy oraz przyklejam sztuczne i tutaj znowu sięgam po nowość od WIBO z serii Doll, czyli Doll Lashes. I przechodzę sobie do konturowania twarzy i tutaj również wykorzystam paletkę od M U A Makeup Academy i takim jaśniejszym, ciepłym bronzerem podkreślę sobie moje kości policzkowe. Również z tej paletki nałożę odrobinę różu. I na koniec przepiękny szampański rozświetlacz również z M U A Makeup Academy.
Smell the water. And once in a while, it calls to me. It asks me where I've been.
Odrobinę tego rozświetlacza nałożę sobie także w wewnętrznym kąciku oka oraz pod łukiem brwiowym.
And honestly, honestly, I can't remember.
Pozostały mi już tylko usta, a na ustach również zagości pomadka od M U A Makeup Academy i jest to Velvet Matte Longwear Liquid Lip w kolorze Devotion.
What's lost cannot be found. You know, I'm gonna love you till the end.